Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, trzeciego września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siódemka buław, siódemka ognia. Dziś będziemy działać, to jest właściwie takie zaproszenie do działania z determinacją. To jest taka troszeczkę gotowość do walki, nie od razu jakiejś takiej ogromnej, ale rzeczywiście bycie w gotowości. To jest idealny moment na to, żeby przezwyciężać swoje przeszkody, które przed nami stoją, które widzimy, które czasami sami sobie budujemy. Więc warto rzeczywiście pomyśleć o tych przeszkodach, żeby nie jako problemie, tylko sposobie, w jaki możemy je pokonać. Tutaj działanie z odwagą, działanie takie, to jest takie, taka męstwo, takie męstwo i odwaga i to rzeczywiście fajnie będzie współgrało i pomoże nam pokonać te, te przeszkody, które, o których wspominałam wcześniej. To jest, to jest czas i myślę, że dzisiaj też jest fajny moment jeszcze na to przed końcem tygodnia, żeby stawić czoło naszym wyzwaniom, żeby sta- stawić czoło temu, co jeszcze czujemy, że gdzieś tam nas y, blokuje. Czasami trzeba pomyśleć o tym, że być może działanie bezkompromisowe będzie tutaj potrzebne, żeby postawić na swoim, po prostu. Jeżeli jednak wejdziemy w wyzwanie tej karty i utkniemy w tym miejscu, nie będziemy mieli możliwości jakby rozwoju, rozwijania się, a to jest bardzo ważne. Jesteśmy w tarocie Dreams of Gaia, ja spróbuję ją wyostrzyć. Piękna karta ognia, naprawdę. Natomiast w tym tarocie ta karta, oprócz tego, co powiedziałam wcześniej, ona zaprasza do tego, żeby słuchać swojego wewnętrznego głosu, żeby słuchać swojej intuicji. Tak jakby obserwuj i bądź świadoma, bądź świadomy tego, co się przed tobą dzieje, ale tego również, co dzieje się wewnątrz ciebie. Tak. Bo ona reprezentuje oczywiście rozwój i działanie, ale przede wszystkim użycie swojej intuicji, aby widzieć właśnie to, co się przed nami rozwija, aby móc podejmować decyzje właśnie w związku z tą naszą drogą. Czasami po to, żeby być może przewidzieć wynik, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Także to myślę, że to też jest taki fajny element te, tej karty. Ta nasza intuicja, o, którą, o której często zapominamy, o której często gdzieś tam spychamy ją na dno torebki czy dno szuflady, a ona tak naprawdę jest odczuwalna gdzieś tam wewnątrz nas i jest taką naszą instynktowną, taką nieuświadomioną wiedzą, która no, kiedy już ją dostrzeżemy gdzieś tam wewnątrz siebie, to wtedy nie będzie można jej powstrzymać od, od działania, ale też pomoże nam uniknąć niepotrzebnych błędów, pomyłek, tak? To tak jakbyśmy mogli powiedzieć, że będzie mnie prowadziła, abym była dokładnie w tym miejscu, w którym mam być, tak? O właściwym czasie. To jest takie y, bardzo fajne. A, a gdy już aktywnie używamy tej y, naszej intuicji, no to za każdym razem obserwujemy, że możemy uczyć się coraz więcej, tak? Ym, natomiast no nie oszukujmy się, y, zaufanie swojej intuicji wymaga pracy, żeby ją rozwijać, trzeba jej używać, tak? Ja nie mówię, żeby ślepo podążać za swoją intuicją, bo to też często jest mylone z, ze słowem intuicja, ale właśnie po to, żeby wyczuwać, żeby, z, żeby obserwować, że ona tam jest, ta nasza intuicja i podpowiada nam różne działania. To właśnie będzie to nasze ukierunkowanie. Będziemy wtedy się czuli, że jesteśmy właściwą osobą na właściwym miejscu, we właściwym czasie. To jest naprawdę bardzo pomocne w takim codziennym życiu, nie tylko zawodowym. I ta karta dla mnie osobiście, no dziś będzie takie działanie z determinacją, gotowość do walki. Dzisiaj przede mną trudny dzień, kolejny dzień jestem na szkoleniu i myślę, że bardzo fajna karta, żeby nie tylko, wiecie, być w tym stand-by'u. Ja tak pokazuję tą klasyczną siódemkę buław, taka osoba stoi tam z buławą w, ręk, w ręku i jest gotowa bronić swoich y, y, wartości, ale też y, jakby przezwyciężyć pewne rzeczy i słuchać swojego wewnętrznego głosu i swojej intuicji. Myślę, że to jest bardzo fajne połączenie y, i w taki sposób łatwiej będzie nam wykorzystać tą energię ognia jednak siódemki buław. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.